Γεια σας. Witam Was ponownie w Grecji. Dzisiaj Wam powiem tradycyjny przepis na dzadziki greckie. Nasze składniki: jogurt, ogórek, czosnek, sól, ocet, olej. Teraz obieramy ogórka, takie paski w zebrę, bo później będą dzadziki bardziej zielone, świeże. Ogórki są już obrane i teraz trzemy je na tarce o grubych oczkach. Moje ogórki są już wyszatkowane. Musimy wycisnąć bardzo mocno ten sok z tych ogórków i dajemy do drugiej miseczki. Moje ogórki są już gotowe. Dajemy do miski z jogurtem, soli, octu, oleju i ładnie to wszystko mieszamy. I teraz co ja robię? Bo moja siostrzyczka Beata, ona nie lubi czosnku, ale mój syn też. Czyli co robimy? Przekładamy połowę, ile chcemy właściwie, do drugiej miseczki i na samym końcu dodamy naszego czosnku. Bo tradycyjne greckie dzadziki są właśnie z czosnkiem. Ale uwierzcie mi naprawdę, że nawet jak się nie da czosnku, to też będą smaczne dzadziki. Do widzenia Państwu, dziękujemy i zapraszamy na następny odcinek.